Siemanko wszystkim, witam Was na moim kanale w zupełnie nowej serii poświęconej Destiny. Tym razem będzie to Encyklopedia Strike'ów. Dzisiaj zajmiemy się pierwszym strike'iem dostępnym w grze. Odbywa się on na ziemi pod nazwą Devil's Lair i jest dostępny już od 8 poziomu. Zobaczymy, jak on wygląda, jak przebiega, przybliżę Wam ten strike. Jest to poradnik i encyklopedia, zwłaszcza dla graczy, którzy rozpoczynają dopiero przygodę z Destiny. No i cóż, nie będę więcej dodawał. Zaczynamy. Naszą przygodę ze strike'iem zaczynamy na Rocketyard w Starej Rosji. Następnie przenosimy się do rafinerii, strefy mroku, gdzie po śmierci w zależności od poziomu trudności musi upłynąć albo 30 sekund do wskrzeszenia, albo będą mogli podnieść nas nasi towarzysze z Fireteamu. Na tym etapie strike'u będziemy musieli zmierzyć się z trzema falami przeciwników, w trakcie których nasz Ghost będzie powoli otwierał nam przejście do następnej lokacji. Ostatnim bossem na tym etapie jest Naxis, Devil Baron. Po otworzeniu przejścia przez Ghosta przechodzimy do etapu The Blast, w którym musimy pokonać czołg stojący nam na drodze. Czołg ten nosi nazwę Devil Walker. Po pokonaniu czołgu wyłącza się strefa mroku i dopóki nie dojdziemy do następnego etapu, możemy wskrzeszać się sami. Kiedy uda nam się już pokonać czołg, przechodzimy do ostatniego etapu tego strike'u, do miejscówki o nazwie Devil's Lair. Stoczymy tutaj walkę z ostatnim bossem, czyli Sepiks Prime. Strefa mroku w tym etapie znowu jest aktywna. Podczas tego strike'u natkniemy się na Fallenów oraz Hive'y. W zależności od poziomu trudności pojawiać się będą majory oraz ultrasy. Niektórzy przeciwnicy będą osłonięci tarczą typu Arc albo Solar. Należy szczególnie uważać na snajperów, którzy na wyższych poziomach trudności mogą zabić nas jednym strzałem, oraz na niewidzialnych Fallenów, którzy bardzo szybko mogą się do nas zbliżyć i zabić. Na ten strike warto zaopatrzyć się w broń z Arc oraz Solar Damage ze względu na osłony, które posiadają przeciwnicy. Dodatkowo warto mieć przy sobie dobrą snajperkę, która umożliwi nam szybkie zabicie Devil Walkera. W etapie, w którym musimy wybić trzy fale przeciwników, zalecane są dwie miejscówki. Pierwsza z nich to balkon, zaraz za miejscem, w którym wypuszczamy Ghosta. Druga miejscówka to dziura z prawej strony. Druga miejscówka zalecana jest szczególnie, gdy strike ten wykonujemy na wysokim levelu, na przykład na Nightfallu. W końcowym etapie strike'u zalecane jest strzelanie z pomieszczenia po lewej stronie. Po przejściu tam całego zespołu jedna osoba powinna przejść na dół i z tamtego miejsca strzelać do bossa. Warto pamiętać, aby zespół w tym etapie nie trzymał się blisko siebie w celu uniknięcia zgonu całej drużyny. I to tyle, jeżeli chodzi o ten strike. Mam nadzieję, że film instruktażowy Wam się przyda. I co? Trzymajcie się i do usłyszenia.